Najemnicze klapki.pl Vanilla plus Custom Maps. W końcu udało im się tutaj zrobić taką nazwę fajną. Na przeglądarce tutaj. Poprzedni raz jak grałem na tym serwerze, to była jeszcze wtedy jakaś wersja beta coś. A teraz już jest oficjalna wersja, co nie? Teraz już można grać w pełni. Witamy, witamy na beta test. Jak to beta testach? Przecież to już jest wydane. Dzień dobry.
Siema, siema.
Halo.
Co to?
Nie, nie.
Co to za dźwięki?
To Sexmaster dołączył. To Sexmaster dołączył i komenda jego.
Nie seksować.
Najbardziej seksowy.
O kurwa, to jest tornado.
Pytanie, kto będzie moim królikiem doświadczonym?
Ty, co tu się dzieje? A, to mnie porywa normalnie.
To ja.
Kto?
Czemu tu jest tornado?
Dobra.
O nie, nie, nie. Ha, spadaj, do tornada.
To chuj we.
Dobrze. Spierdalamy stąd. Nie, tu nie da się wyjść. Sobie ustawię, żeby gra się tak cicho nie ściszała.
Dawać jedynkę, bo ja nigdy nie grałem na jedynce.
No kurde. No nie! Spawn camp. Czemu ich jest w ogóle 7, a nas 5? Niesprawiedliwe. Nie wyjdę stąd normalnie, no. Chuj, nie wychodzę stąd.
Poza tym idealnie awatar się wpasowuje mój.
Okej, o co chodzi tutaj w tej mapie? Co? Co? Aha, okej. Widzę, że trochę rozszerzona ta mapa.
Czemu są trzy Dobra.
Aha, już mnie wymieszało. Dajesz, stary, bijesz go. No nie, uciekł. Na punkcie jest.
Ty mnie to widać, czy nie?
Widać cię.
Biegać.
Widać twoją broń, nóżki.
Wilcze sandały.
Tajemnicze miecze i sandały.
Se używa.
Przykro mi.
Wywal go. Dobrze.
Kurwa, dopiero Ring Dead Ringer się naładował.
No, dajesz, Heavy, do przodu. Nie wstydź się, idź. Szpieg, uważaj.
Kurde. A liczyłem na to, że pomoże mi scout. Dobra, czas na Uber. O, pięknie. Wszyscy zabici.
Bez kitu.
Uwaga.
Lazy, może ci pokazać małe kotki.
Nie, dzięki.
Czy teraz od dupy strony. I kapujemy to wszystko.
Ja bym mu nie ufał.
Raisin, żyj, proszę.
Już nie żyję. Olaliście mnie.
Trudno.
Raisin is dead.
Tutaj można sobie wskoczyć.
Bankrutujemy.
Aha!
Ja mam Mateuszu, udaje ci się.
O, tu można się poślizgnąć.
Mateusz.
Dawajcie punkt E!
Co? No nie, pakiet losy. O, o. O, przeżyłem jakimś cudem.
Chłopie, zmarnowałeś mi kryty, chodź, to pogadamy, chodź.
Ale Sigma.
Gdzie to będzie
Bolało.
Chodź tu, pan.
A mnie kochasz?
Kocham wszystkich, bo chyba.
O nie!
Po co?
Jakim cudem ja spadłem?
Mam pytanko.
Nie ma RTD? Szkoda.
Się zablokować!
Nie ma RTD, bo to syf.
Jak to syf? To jest super rzecz. Jak ci się Scary Bullets na przykład wylosuje, to jest później fajnie. O.
Ale to jest RNG, to jest RNG.
No i chuj z tego.
Siedzimy na miarę.
O wow, na tej mapie kiedyś to się grało. Nie, moja drużyna umiera. O kurde.
One ups, one ups.
O wow, suchy. Jeszcze nigdy nie grałem z suchym.
Na miłość boską.
Tak, to ten prawdziwy suchy.
Tak, to jest suchy.
Wy nie wiedzieliście, że serwer jest reklamowany w taki sposób, że youtuberzy tu grają?
Kim jest suchy?
Nie.
Ja wiedziałem.
Ja tutaj tylko jestem wolontarnie.
No, Raisin jest wolontariuszem.
Już.
Tylko się, żeby zrobić gigasek.
O mój Boże.
Nie, nie otwieraj, nie otwieraj. O, mówiłem.
No ja otworzę.
A otwierasz te drzwi.
Chuj, nie da się tam w ogóle wyjść. To ja mam pomysł. Co? Jest limit klas?
To jest ten samochód.
Ta.
Ruszać dupska ze spawna.
No
Czemu?
bo ostatnio było trzech hęgów i nie dało się nic rozpierdolić. My bad, przepraszam.
Byłeś przed moją twarzą, Hudson, więc no.
A.
Nie bij mnie.
Leki. Nie!
<laughs>
Zwrócić jeszcze no.
Brońcie!
Kurwa, nie udało się.
Kurde.
Yeah, baby!
Blisko, blisko, panowie. Świetna gierka.
A. No, więc oto był serwer najemniczeklapki.pl. Ogólnie rzecz biorąc, bardzo fajny serwer, ciekawe mapy, aktywna społeczność, aktywny czat. Gorąco polecam. Link w opisie. Znaczy IP w opisie.